Kolejny post dotyczy samych kolczyków firmy Massimo Contti. To jest miedź galwanicznie złocona, kolczyki dłuższe z kryształkami Swarovskiego, nie zawierają niklu i selmo siedemnaście. Następnym modelem będą przepiękne rozgwiazdy, idealne na wakacyjne wyjazdy, selmo piętnaście. Następny model serca w trzech kolorach, złoto, srebro i miedź, selmo czternaście oraz przepiękne kwiatuszki z błyszczącą cyrkonią w środku, selmo szesnaście. Do tego jeszcze ostatni model kolczyków, kolczyki a la Versace, selmo osiemnaście. To wszystko i jeszcze więcej na Facebooku w Butik Anetki i w aplikacji Selmo. Zapraszam.